A ostatnie jego kurwa pierdolnięcie na macie, no to powietrzem się przewrócił, nie? Kozak w necie, pizda w świecie. Znowu na Twitterze zaczął pierdzielić o mnie, nie? Tak to bym o tym śmieciu w ogóle się nie wypowiadał, bo szkoda mi czasu, nie? Ale to wam szybko tutaj nagram. Zobaczcie, gość, który w bezpośredniej konfrontacji zawsze jest wyjaśniany. Czy to w walce, czy to w słowie. Czuje się tylko komfortowo za swoim monitorem. Jak zadzwonił do mnie na face to face, jak miałem z Grubasem, żeby pomóc Grubasowi, to został wyjaśniony, pomimo że tam próbował manipulować tymi gierkami, od Wardęgi się trochę nauczył tymi, wiecie, manipulację taką wprowadzić, że na emocjach, na uczuciach grać, na wizjach, tam się wspierał swoją narzeczoną czy dziewczyną. I tak go wyjaśniłem. Jacek Murański ostatnio go kurwa zbeształ, to jedyny jego argument: nie mów do mnie chłopaczku, nie mów do mnie chłopaczku, no. Za swoim monitorem, kogo to on by nie wyjaśnił, jak kurwa on wyzywa, kogo on by to nie napierdolił, kto nie dostanie wpierdol od tego. Masakra, a jak przychodzi co do czego, jest na konferencjach, nie, to siedzi jak pizda, jak taki przymruk, nic nie wnosi i potem zwala, no ale jak to pociągnąć, jak ten nie chce, no to kurwa ustal sobie, jak kurwa olejnik. Ustal sobie kurwa jak olejnik scenariusz, niech ci kurwa tam włodarze napiszą scenariusz kurwa i istniej coś. Bo tak, to jak kurwa jesteś na konferencjach, jesteś jak szara pizda. W bezpośredniej konfrontacji dostajesz w pizdę w walce, w słowie, jak jesteś bezpośrednio na linii, to nie masz zero argumentów, wymyślasz jakieś byle gówno, aby powiedzieć, bo nie umiesz prowadzić. Dobra, już dojeżdżam, więc kończę. Tak jak widzicie, znaczy ci starsi kumaci to już dawno to zauważyli, że Mlekołak nie umie merytorycznej rozmowy prowadzić bezpośrednio, tylko za swoim monitorem, jak sobie tam napisze jakiś scenariusz, to wielce kozaka udaje i jak on to wyjaśnia ludzi i ci dwunastolatkowie mu wierzą w to. No a tak to jest po prostu zwykłą pizdą, niczego nie potrafi, jest nieudacznikiem. Opłaca tylko kurwa znajomych, bo tam kurwa na tym YouTubie mu trochę kapie, no to opłaca znajomych kurwa, żeby się śmiali z jego żartów, żeby udawali, że fajne są, jak on tam złapie kolegę za fiuta, za dupę, że no to tylko żarty. Przecież tu żadnego podtekstu nie było, nie? O jeny, człowieku, obudź się, kurwa. Jeszcze. Więc Mlekołaku, jeszcze nie jest za późno. Idź do jakiegoś specjalisty, do psychiatry, do psychologa. Pomoże ci zwalczyć swoje kompleksy. Nie będziesz tylko teraz na patoturze, jak wypiłeś, to tam na Twitterze, kurwa.
Piszesz jakieś głupoty. Ogarnij się, jeszcze nie jest za późno, naprawdę. Idź do specjalistów, nie opłacaj znajomych po to, żeby, wiesz, zastaw się, a postaw, żeby oni byli tylko na chwilkę, żeby cię klepali teraz po plecach, bo kiedyś to się skończy i nagle obudzisz się z ręką w nocniku i wtedy w ogóle będzie, kurwa, psychiczny ból.